Oh.
Musimy jeszcze zamówić farby. Przybij piątkę. O, jest i kurier. Hurra! To paczka. Witam. Proszę za mną. Tutaj, tutaj. Świetnie, dziękuję bardzo. Szybko spójrzmy, co tam jest. Zaczynajmy. Dobra. Pasuje mi, co? Jak to działa? To proste. Wszystko wywiercę. Ojej, to jest takie ciężkie. Ostrożnie. Tu przewiercę, tu postukam. Jeśli postępować zgodnie z instrukcją, wszystko się uda. Trzymaj, a ja zmierzę. No proszę, dałyśmy radę. Super. A oto schodki na pierwsze piętro. Dziewczyny, jesteśmy super budowniczymi. O właśnie, tu jest coś jeszcze. Żółte pudełko dla mnie. Dla mnie zielone. Niebieskie, czerwone. Wow, całe wiadro farby. Żółta farba w sprayu. A ja mam wałek. A ja mam pędzel. Puszysty. Bierzmy się do roboty.
All right, all right.
Trzeba pomalować to miejsce na żółto. Uśmiechnięta buźka. Dobra, a teraz na poważnie. Ojej, ale tu jest fajnie. Wiadro w ruch. Jedna sekunda i gotowe. Rękawiczki, żeby się nie pobrudzić. A teraz trochę pracy pędzlem. O tak, ale fajnie mi to wyszło. Jedziemy z tym wałkiem. To jest to, teraz wszystko jest zielone. Świetnie nam poszło, dziewczyny. Wdech, wydech, wdech, wydech. No właśnie, muszę przecież udekorować pokoik. Co ja tu mam? Jakie śliczne kwiatki. Wezmę je wszystkie i rozrzucę po całej ścianie. O tak. Jakie to ładne. Co tam jeszcze jest? Poduszki. Nie mogę się bez nich obejść. Teraz mam miękki kącik. A tu jest pan Kaczorek. Ej, nie podglądaj. Skończyłam rozgrzewkę. Co tam robi Britney? Ojej, udekorowała pokój. Mnie też by się przydało. Gdzie jest moje pudełko? Sprawdźmy. Taśma L E D owa, tego mi trzeba. Wyszedł świetny wzorek. A z tej waty można zrobić chmury. Super. Mięciutka jak chmurka. Muszę to tylko pomalować. Potrząsnę i jedziemy z tym.
Gotowe. Włączamy światło. Wow, to tak jakbym trafiła do nieba. Ale odlot. Potrzebuję tylko leżaka. Buu! Huggy Wuggy mówi wszystkim cześć. Czas na jakieś foteczki. Co? Udekorowała pokój? Ja też chcę.
Oh no!
Co ja tu mam? O, zegar. Świetnie, powieszę go tutaj. Chociaż nie, nie podoba mi się. A może to? To też nie. O, te usta są idealne. Okej. Teraz rzęsy. No pięknie. Mój fotel worek jest najwygodniejszy. A teraz zrelaksujmy się z moim kumplem. Zobaczmy, co jest w pudełku. Mata z roślinkami. Udekoruję nimi całą ścianę. To jest takie piękne. Dorzucę kwiatka. Co to jest? Muszę to nadmuchać. Ojej, to było trudne. Ale nadmuchiwane krzesło gotowe. Jest idealne na drzemkę. Zwłaszcza z creeperem w dłoni. Ej, dziewczyny! Przedstawmy sobie naszych pluszowych przyjaciół. To takie słodziaki! Huggy Wuggy, masz teraz trzech nowych kumpli. Panie żółwiu, jesteś taki słodki. Jak dobrze cię mieć. Podoba ci się pokoik, co? Wiem, co spodoba ci się jeszcze bardziej. Ten samochód.
All right, all right.
Gotowy? No to gaz do dechy i jedziemy. A teraz wracaj. Cześć, ptaszku. Spójrz to jabłko. Powiedz jabłko. Nie chcesz? A może motyl? Powiedz motyl. No co jest? Nie, to nie. Cześć, rybko. Jak ci się podoba w torebce? Myślę, że w tym akwarium będzie ci lepiej. No i gotowe. Widzę, że już ci się podoba. No i gdzie się chowasz? O, tu jesteś. Kurczaczki, jesteście takie urocze. Po prostu was uwielbiam. Czy można być jeszcze słodszym? No idźcie się ze sobą pobawić. Kocham was tak bardzo, że nie jestem w stanie tego wyrazić słowami. Jesteście cudowne.
Nice.
Moje maleństwa.
Okej, tutaj jest numer. No dzień dobry, jak tam moje zamówienie? Świetnie. Troszkę poczekam. O, to na pewno kurier. Dziewczyny, to do mnie. Proszę wejść. Dzień dobry. Dziękuję. Oto i moja lodówka. O, tak, pasuje idealnie do mojego pokoju. Sprawdźmy, co jest w środku. Mnóstwo słodyczy, moje ulubione cukierki. Ej, są niebieskie, czyli moje. Co? No tak, dobrze, bierz. Dzięki. No to wezmę sobie KitKata. Uwielbiam je. A kuku! KitKat! No tak, jest czerwony, trzymaj. Smacznego. Kurczę, wszystko mi zabrały. O, mam tu jeszcze skittlesy. Ale fajnie. Chyba nikt nie patrzy. No to zaraz sobie... Co, Tina? No dobrze, weź je. Ale ja też chcę to zjeść. Kurczę. I co, nic tam już nie ma? O, jeden cukierek. Tylko jeden. O tak, to jest super pyszne. Ekstra. Uwielbiam KitKaty. Pyszka. Wszystkie cukierki prosto do buzi. Rewelka. No dobra, przynajmniej cokolwiek zjem. O tak, wykończ ich! Wykończ ich! O nie, bateria się rozładowała. Co robić? No właśnie, mam przecież pudełko. Mam tu monitor i konsolę. Ekstra. Hej, Julie, chcesz ze mną zagrać? No pewnie. No to chodź do mojego pokoju. Tu jest twój joystick. A ten jest mój. No to włączam. Ale fajnie, my też możemy zagrać? Sorry dziewczyny, ale mam tylko dwa joysticki. Nie, to nie.
Oh.
Ja też mam przecież pudełko. A w środku ekran i matę do tańczenia. Tina, szybko zobacz, co mam. Fajne, co? Pewnie. Rozkładaj. A ja włączam monitor i lecimy.
All right, all right, all right.
To jest to.
Come on!
Powtarzaj za awatarem.
Myślę, że idzie nam całkiem nieźle. Tak, grałaś już w tę grę? Wygląda na to, że dobrze się bawią. Myślisz o tym, co ja? Dziewczyny, możemy do was dołączyć? Proszę. Hmm, a może się zamienimy? Dobra. Od tak dawna chciałam potańczyć. Dajmy czadu, Julie. Tina, świetnie ci idzie. Wygramy to. Skaczemy! O tak, zdecydowanie urodziłyśmy się, żeby tańczyć. Dobrze, że mam takie małe jajko. E, dlaczego ja mam takie duże? O nie, to straszne. Ale to Wita ma największego pecha. Przestańcie się śmiać. Casey, zjadaj swoje jajko. Nie dziękuję. Alex, ty zaczynaj. Dobra, troszkę nim potrząsnę. Spróbuję je ugryźć. Coś mi się nie udaje.
Okay.
No trudno, nic z tego.
What?
Wiesz co? Mam tu coś dla ciebie. Trzymaj. Dzięki, Casey. Dobra, zaczynamy. O nie, o nie! A, co za ohyda! To obrzydliwe! Jakie ogromne żółtko, fu! Niedobrze mi. Ale masz minę, Alex. Lepiej ty zjadaj swoje jajko, Casey. Spokojnie, zobaczcie, co mam. Co to takiego? Najpierw trzeba wszystko przygotować. Rozbijamy jajko na patelni i smażymy. Voila! Idealne jajko sadzone gotowe. Wow, ekstra! Czas na jedzenie. Mmm, to jest takie dobre. Gotowe. Teraz twoja kolej, Wita. O nie. Hmm, co tam jest? Trzeba tu podjąć jakieś poważne działania. Oj, aj, aj! Wow, ale super! Będę potrzebowała czegoś do ochrony. Co ona zamierza zrobić? A masz! Właśnie tak! Ojej, co ona wyprawia? Zobaczmy, co jest w środku. Aj! Ostrożniej! Jak tu dużo fajnych słodyczy! Prawdziwa uczta! Ekstra Wita, podziel się przynajmniej jednym smakołykiem, proszę! No, w porządku. Proszę bardzo, niech wam będzie. Dzięki.
Jakie słodkie maleństwo. Ja też mam niesamowite płatki. To niewiarygodne. Mam taką ogromną paczkę. Wygląda na to, że masz pecha, Wita. Śmiejcie się ile chcecie. Jaki przyjemny dźwięk. Co? Tylko jeden? No dobra, mam jeszcze mleko. Kropelka? Tylko jedna kropelka? Biedna Wita. Lepiej zjadaj swoje płatki, Alex. Jestem za. Ekstra. Pyszności. A teraz zalewamy to wszystko mlekiem. O tak. Wygląda super pysznie. A teraz wszystko naraz. Super. Jak on łapczywie to je. Tak, nie wygląda to zbyt apetycznie. Co z tego, to było niesamowite. Casey, twoja kolej. Hmm, niby jak ja mam wypić tyle mleka? Mam pomysł. Wsypujemy wszystkie płatki do miski. Właśnie w ten sposób. Wow, jak ona ma dużo płatków. Ojej, to wręcz deszcz słodyczy. Tak. Łap, łap ich jak najwięcej. Fajnie. A teraz dodajemy trochę mleka. No rewelacja. I czas na jedzenie.
Nom. Nom, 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 nom.
To jest po prostu niesamowicie apetyczne. Zgadzam się. Ciekawe, ile czasu zajmie jej zjedzenie tego wszystkiego. Zobacz, jak śmiesznie wyglądają moje kucyki. Uff, skończyłam. Co się stało? Chyba ktoś zjadł za dużo. Oj, nie czuję się najlepiej. Słabo mi. Jaki piękny torcik. A ja mam nie tylko piękny, ale i ogromny. Lepiej zobacz, co ma Casey. Wow, o jacie. Jaki mam niesamowite ciasto. Ojej, Alex, widzę, że ty masz jakiś mikrotort. Masz pecha.
Okay.
Śmiejcie się, śmiejcie, a ja zacznę jeść.
Oh, baby.
Mam nawet widelec i nóż. W odpowiednim rozmiarze.
No to próbujemy. Mmm, jakie pyszne. Myślę, że mogę go zjeść w całości. Rewelacja. Wita, twoja kolej. Nie musisz mnie długo namawiać. No to zaczynam. Mmm, jakie to jest pyszne. Palce lizać. Fuj, jak ona niechlujnie je, to odrażające. Chcę go zjeść w całości. Nie mogę się zatrzymać. Ale wygląda, jest cała wymazana niebieskim kremem. Z czego się śmiejecie? Lepiej zjadaj swoje ciasto, Casey. Z wielką chęcią. Ojej! Nie mogę na to patrzeć, fuj! Gdzie się podziały jej maniery? Pyszności. Co się stało z waszymi twarzami? Co? O nie! A! Załatwiło ją jej własne ciasto! Nie, udało mi się zrobić unik. Auć! W sumie to też można zjeść. Ja też spróbuję troszeczkę.